Cześć, witam Was serdecznie, Skorpiony. Zapraszam na czytanie październikowe. No dobra, co tutaj mamy dla Skorpionu? Oj, ktoś z przeszłości. Zaraz zobaczymy. Przełożymy sobie tutaj. dziesięć monet mi wleciało. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj wszystko będzie. Dobra, lecimy. Praca, finanse, uczucia, samopoczucie, otoczenie, dom, rodzina, niespodzianka. Co Skorpion powinien zrobić w tym miesiącu, czego Skorpion nie powinien robić. I rada dla Skorpiona. W tle czytania mamy sześć, sześć e, mieczy. Jakiś nowy pomysł, nowa droga, podróż. Zaraz zobaczymy. No dobra, Skorpiony, co my tu mamy? O, jakieś spełnienie, zadowolenie w pracy, ale w uczuciach jakoś słabiej. Zaraz zobaczymy. Jeśli chodzi o pracę, to myślę, że doszło tutaj do jakiejś dobrej inwestycji, z czego jesteście tutaj teraz bardzo zadowoleni, bardzo spełnieni. Yy, może, może przyjść w tym miesiącu jakiś awans, jakaś premia też dla Was. Także jeśli chodzi o pracę, to naprawdę bardzo za, duże zadowolenie, ale jeśli chodzi tutaj o uczucia, no to tutaj mamy pustelnika, jakieś takie wycofanie, izolacja, samotność, czas na przemyślenie wszystkiego. Zaraz zobaczymy. Oj. Wypadł mi tu paź yy, kielichów, czyli to jakieś uczucie było. Wyjmę sobie jeszcze jedną kartę, bo tam mi po prostu tak sobie o wypadła. Co ten pustelnik tutaj oznacza?
Królowa Mieczy. Ja myślę, że, że, że tutaj był jakiś związek i pojawił się jakiś problem i Królowa Mieczy tutaj za nim, za, zamanifestowała, tak chciałam powiedzieć, zamanifestowała swoje zdanie. Chciała postawić na swoim i to nie spodobało się partnerowi i doszło do jakiejś kłótni i teraz jest czas wielkiej izolacji. Ale ja nie widzę tutaj jakiegoś takiego wielkiego cierpienia, czyli może było tak, że zrozumieliście, że, że, że ta relacja, w której by, byliście, to wam po prostu nie służyła, nie była dobra dla was, bo jeśli chodzi tutaj o samopoczucie, to, to nie jest jakieś złe. To po prostu jesteście w takiej energii e, stabilizowania wszystkiego. E, można nawet powiedzieć, że poczuliście się trochę lepiej po tej izolacji. E, otoczenie, jeśli chodzi o otoczenie, to tutaj e, ewidentnie był ktoś, kto knuł, e, knuł coś, e, oszukał was, doszło tutaj do jakiejś zdrady. Zaraz obok mamy kartę królową e, pucharów. Czekajcie, bo ja, ja już tu wiem, o co chodzi, ale... O, był tu jakiś problem w miłości. Jedną kartę sobie wyciągnę. Dwójka mieczy. Ja myślę, że po prostu dowiedzieliście się coś, dowiedzieliście się, że partner no nie był w porządku wobec was, oszukał, nawet może, może doszło do tutaj do, do zdrady, tutaj do innej kobiety, e, e, ale ja czuję, że, że, że wy nie czujecie się jakoś strasznie rozdarci z tego powodu. Ja czuję, że to jest taki czas leczenia ran teraz. Czas samotności, ale czas uleczenia ran po tym, co się stało złe, po tym, co odkryliście. Tak, bo tutaj odkryliście, ewidentnie odkryliście jakąś zdradę, odkryliście jakieś nieszczere intencje wobec was, oszukiwanie was. Ale to ja myślę, że to jest ten październik, to jest czas takiej rekonwalescencji. Niespodzianka dla Was. Mamy tutaj pazia mieczy, czyli to, to, to na pewno będzie jakaś wiadomość, co Was zaskoczy, co będzie dla Was niespodzianką, ale wyciągnę sobie tutaj jeszcze jedną kartę. Tutaj w tle czytania mamy O, inna karta. Tutaj w tle mamy szóstkę mieczy i ta jakoś strasznie ta karta chce mi się połączyć z tym paziem mieczy. Czyli to tak jakby ten paź mieczy to jest taka jakaś informacja o jakiejś nowej drodze, nowym początku. Wyciągnę sobie tutaj jeszcze jedną kartę. Świat. O, ojej, już wiem, dobra, już wiem. Może czekaliście na tę informację, może wcześniej e, myśleliście o jakiejś e, podróży, o jakimś wyjeździe. To, to nawet może być, nawet w tym momencie to może być jakiś wyjazd zagraniczny, propozycja pracy zagranicznej. Ja to tutaj w ogóle, to, to są karty na, na poszczególne dziedziny, ale ja tutaj widzę w tym czytaniu tak, yy, doszło do jakiejś separacji, odkryliście jakieś zdrady, jakieś yy, nieuczciwości względem waszego partnera, ale dostaliście tutaj bardzo ciekawą propozycję wyjazdu za granicę nawet, zarobienia dobrych pieniędzy, spełnienia się. To jest naprawdę bardzo dobra propozycja i e, tutaj zobaczcie, ona to już spakowała swoje walizki i tutaj jedzie i tutaj wyszła jeszcze dodatkowo karta świata, która mówi ewidentnie o jakichś podróżach. Jeśli to nie będą podróże w kraju, jakieś delegacje i tak dalej, będzie to na pewno podróż zagraniczna. Ja myślę, że tutaj dostaniecie w tym miesiącu jakąś ofertę podróży zagranicznej, zaczęcia wszystkiego na nowo, zaczęcia nowego życia. Tak. I tutaj mamy co robić. No, tylko że to, to, mi, to, już, to, to, to już mi mówi, co, zrobi, co robicie. To rozważacie to, to już zaplanowaliście sobie podróż, gdzie chcecie pojechać, gdzie, gdzie dostaliście tą ofertę i teraz wszystko planujecie. Tutaj mamy dwie buławy, a tutaj mamy już trzy, czyli wychodzi na to, że już wszystko sobie dokładnie zaplanowaliście, a teraz tylko i wyłącznie oczekujecie na, na ten termin, na ten dzień, na rozpoczęcie tej tutaj nowej podróży, rozpoczęcie czegoś, otworzyły się przed Wami nowe drzwi, ale też się pewne zamknęły, czyli wychodzi na to, że zamykacie przeszłość, rozpoczynacie nową podróż. W radach tutaj macie rycerza pentakli, który Idzie za swoim szczęściem, idzie za pieniędzmi, idzie tutaj rozpocząć coś nowego. No, nie idzie bardzo szybko, bo to jest rycerz, yy, rycerz monet, yy, który rozważa wszystko dokładnie, zanim pójdzie tam, ale zobaczcie, ile tutaj jest monet, ile tu jest różnych y, ciekawych okazji, doświadczeń przed Wami. Y, tak, rada jest taka, iść w to nowe, zostawić to stare, co Wam nie służyło, co się przekonaliście, że nie było dla Was dobre, zostaliście zranieni, zdradzeni, zacząć nowe. I tutaj macie te wszystkie karty, które mówią o zupełnie nowym początku. I karta świata, zakończenie jakiegoś etapu, ale rozpoczęcie czegoś zupełnie nowego. Tak, także życzę Wam naprawdę, drogie skorpiony, wszystkiego najlepszego w tej Waszej podróży nowej, w tym rozpoczęciu tego czegoś nowego. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.